Powitanie w świecie AI. Wyobraź sobie, że wchodzisz do przytulnej, dobrze oświetlonej kuchni, gdzie czeka na ciebie szef kuchni z wieloletnim doświadczeniem. On nie tylko przygotowuje potrawy, ale także dzieli się swoimi sekretami i przepisami, które sprawiają, że gotowanie staje się łatwiejsze i bardziej przyjemne. Tak właśnie zaczynamy naszą wspólną podróż w świat sztucznej inteligencji, czyli AI. Nazywam się Dariusz Gołębiowski i mam przyjemność być Twoim przewodnikiem w tej kulinarnej podróży przez fascynujący świat AI. Wspólnie stworzymy mnóstwo przepisów na skuteczne wykorzystanie potężnych możliwości, jakie daje nam sztuczna inteligencja. Podobnie jak doświadczony szef kuchni, który dzięki swoim tajemnym przepisom potrafi przygotować wyśmienite dania, nawet z najprostszych składników, my wspólnie pokażemy, jak wykorzystać AI, by ułatwić codzienne zadania zarówno w pracy, jak i w życiu prywatnym. Dlaczego ten temat jest dla nas tak ważny? Powodów jest mnóstwo, ale zapewne jednym z najważniejszych jest, iż sztuczna inteligencja prawdopodobnie pozostanie z nami już na zawsze. W erze cyfrowej, tak jak dobrze dobrany przepis zmienia zwykłe składniki w ucztę, AI potrafi przekształcić zwykłe dane i procesy w efektywne, inteligentne rozwiązania, które pomagają oszczędzić czas, pieniądze i energię. Twoje czas, pieniądze i energię. Podczas naszej wspólnej przygody będę opowiadać o AI w sposób prosty i przystępny, korzystając z analogii do kuchni, bo kto nie lubi gotować? Wszyscy znamy podstawy przygotowywania posiłków, a tym bardziej potrafimy docenić, kiedy nasz asystent kuchenny pomaga nam zaoszczędzić wysiłku. Podobnie AI może stać się naszym niezastąpionym pomocnikiem. I to nie tylko w kuchni, ale przede wszystkim w naszym codziennym życiu. Serdecznie zapraszam do moich poradników poswojsku.pl.